Sobieszów, dzielnica Jeleniej Góry, w niedzielę 10 października. Tam się dojedzie na zamek Chojnik. Tutaj kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa. Moi drodzy, taką prośbę mam do was. Minął rok od ostatniego Q&A i chciałbym dla was zrobić Q&A, więc chciałbym, żebyście zadawali pytania pod tym filmem, a ja w tym Q&A odpowiem na nie. A tak to sobie zrobimy takie przejście po Sobieszowie. Do Sobieszowa kiedyś docierały tramwaje jeleniogórskie. I Sobieszów jest dzielnicą Jeleniej Góry od 1973 roku bodajże. A tu kolejna remontowana Biedronka Jeleniej. Dawno nie byłem tu w Sobieszowie. Tu jest ten most remontowany, o którym mówiłem. No i moi drodzy, to tyle. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i o zadawaniu pytań już pod tym filmem, żebym zrobił dla was Q&A.